Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy surówkę z kapusty pekińskiej. Potrzebować będziemy taką niewielką kapustę. Opłukałam, osuszyłam ręcznikiem papierowym, jedną czerwoną cebulę, kilka rzodkiewek, garść koperku z pietruszką, cytrynę, sól, pieprz, 3 łyżki majonezu i jedną łyżkę musztardy. I teraz kapustę drobno posiekam, cebulę pokroję w kosteczkę, a rzodkiewkę zetrę na tarle o dużych oczkach. Rzodkiewkę już mam startą, a pozostałe składniki pokroiłam i posiekałam. Przekładamy do miseczki. I teraz będziemy surówkę doprawiać. Dodajemy majonez, musztardę, sól i pieprz oraz sok z cytryny. Cytrynę sparzyłam wrzącą wodą i dajemy sok z cytryny. Niekiedy wystarczy połówka soku, ale w tym przypadku ta moja cytryna jest taka, że chyba będzie trzeba dać całą. I surówkę należy bardzo dokładnie pomieszać. Jeżeli chcemy, aby surówka była chrupiąca, to doprawiamy na samym końcu. Przygotowujemy sobie, a doprawiamy na samym końcu i surówkę mamy chrupiącą. Należy składniki pomieszać idealnie. Tak.
Tak. I surówka najlepiej smakuje chrupiąca, przygotowana i jak ja to mówię, przygotowana i zjedzona. Możemy sobie dać do lodówki, a później tylko na sam koniec, jak już goście przychodzą czy domownicy, doprawiamy. I mamy surówkę z kiszonej, przepraszam, z kapusty pekińskiej. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Surówka z kapusty pekińskiej.